Witam serdecznie, z tej strony Rafhart. Wśród tego bałaganu <laughs> na biurku, z którego wyłania się już 7TP, pragnę Was poinformować, że montaż gąsienic przebiegł prawie idealnie, za wyjątkiem tego, że tutaj po tej, patrząc od przodu po prawej stronie był problem, bo nie mogłem zmieścić jednej gąsienicy. To było tak gdzieś mniej więcej półtora gąsienicy, czy półtora ogniwa, więcej lub mniej. No tak wyszło niestety. Albo stety, no słuchajcie, no jakieś tam ugięcie jest, nie wygląda to fatalnie, więc mamy już tutaj gąsienice zamontowane z jednej i z drugiej strony. Tak jak powiedziałem, bez większych problemów, za wyjątkiem tego, że tutaj jest troszeczkę więcej jak gdyby tego luzu na gąsienicy. Co robimy dalej? Dalej będziemy wycinać i wyginać elementy fototrawione, które będą przytrzymywały tutaj nasze błotniki, ale zapomniałem o tym, że tutaj jeszcze są dwa, więc teraz będę musiał je domalować. Tutaj już, <laughs> nie wiem, czy to widać, takie dwa kawałki leżą już wygięte na zaginarce. A to na razie odłożymy. I co robimy dalej? Więc to, co nam zostało. Tłumnik musi być rdzawy. Najlepiej, żeby był rdzawy po prostu. Tutaj to brązowe, to są osłony, to są takie siatki, które były na silniku, więc je na brązowo. Tutaj na zielono te dwie lampy. Przypominam jeszcze, że mamy tutaj jeszcze to nieotworzone, te lampy będą na zielono. Jak gdyby zewnątrz, wewnątrz zastanawiam się nad srebrnym kolorem albo białym i wtedy dopiero tutaj te szkło, znaczy ten plastik, który ma symulować szkło. I teraz tak, z dalszych części. Tutaj nie będę tego A21, A1, A22, tej skrzynki w ogóle nie wrzucam. Nie podoba mi się ona po prostu. Nie mam ochoty tutaj wrzucać. Elementy stalowe są odłożone, czekają na swoją kolej. Część fototrawiona PE3 i z drugiej strony jest PE3 też również. One są już pomalowane. W tej chwili muszę odpalić aerograf i tutaj pomalować tylko jeszcze te elementy. No i tak to by było chyba w miarę wszystko. No tutaj jeszcze mam też już element, to jest PE32 bodajże, z tego co pamiętam, chociaż one są praktycznie te same, PE33 to będzie to samo, więc to też będzie do malowania. To do malowania na zielono, to na brązowo, to na kolor rdzawy, to na kolor zielony. Później wycinanie, wyginanie i jedziemy dalej z tematem. Więc może w tej chwili odpalę tutaj malowanie i chwilę pomalujemy.
Jak widzicie, tutaj na tej blaszce są jeszcze elementy, które nazywają się PE9 i PE10. Są też uchwyty, więc postaram się wszystko tutaj z tej strony z elementów odtrawionych pomalować na kolor zielony. Jeżeli ktoś tutaj PE12, PE14 będzie chciał składać, czyli tą skrzynkę, to też trzeba to po prostu pomalować na zielono, a później tylko poprawki zrobić, bo będzie później trudniej pomalować to już na samym modelu. Tak to by wyglądało. Tutaj jest PE10 i PE9, jak widzicie. Więc tutaj biorę się do pracy. Tutaj Evolution już gotowy. Evolution już gotowy. Zacznę tutaj od tego elementu, który będzie podtrzymywał jak gdyby wzmocnienia błotników. Dobra, pomalowane i jedziemy dalej. Te siatki też tutaj przemaluję na zielono najpierw, zanim je na brązowo pomaluję. Jak widzicie, ręka cały czas, znaczy ręka <laughs> albo tutaj ta podstawka cały czas generalnie w ruchu, tak żeby nie zrobić zacieku, bo to jest też istotne przy malowaniu. Dobra, i słuchajcie, no zielony, zielony, zielony mamy. Tu musi być rdzawy, a tu musi być, to musi być jeszcze na brązowo zrobione, więc możemy sobie teraz pozwolić na coś takiego jak dynamiczną zmianę koloru. Na czym polega dynamiczna zmiana koloru? Na tym, że resztę farby tutaj bierzemy sobie po prostu przy pomocy patyczka higienicznego wyciągamy. Dodajemy trochę rozcieńczalnika z 3 kropelki. Bierzemy kolor brązowy, który musi być odpowiednio, no tak, kurde, a zapomniałem o tym.
No teraz to już rozcieńczono farbą, no ale dobra. Więc jak ktoś zapomni, <laughs> to musi po prostu dolać. Tak, z drugiej strony chyba wszystkie uchwyty tutaj, które są, ale dla pewności przemaluję jeszcze tutaj to od tyłu. Dobra, bo jest niskie ciśnienie. To już tak dla całkowitej pewności, że <laughs> nie zapomniałem o niczym. Czasami się zdarza zapomnieć, ale jak się w dobrym momencie przypomni, to jest ok. To pomalowane, to pomalowane. Możemy zakręcić zieloną. Wziąć teraz brązową. I teraz tak, czemu to tak możemy zrobić? Możemy tak zrobić, ponieważ to są kolory kamuflażu, tak? I kolor zielony występował tutaj na tym czołgu i kolor brązowy. W tej chwili mamy już brązowy kolor. Ten kolor będzie jaśniejszy. Będzie jaśniejszy od tego brązowego. Zaraz zresztą <laughs> zobaczycie. No troszeczkę jest jaśniejszy. Ale doda nam to kolorytu do modelu. Tyle w temacie, bo tak jak wiecie i przypomnę to jeszcze raz, Podzieliłem model na dwie części. Ten kadłub został, tak tutaj widzicie, wstępnie pomalowany. Tu są jakieś ślady różnego rodzaju, a wieża jest po prostu czysto pomalowana. Tak jak byśmy po prostu nic nie chcieli zrobić, mieć czysty model, taki na półkę, znaczy na półkę nawet, nie na półkę. Wyjechał z fabryki. Mało życia i to ma być wieża w ten sposób zrobiona, a kadłub troszeczkę go ożywiamy. Będziecie widzieć po prostu różnicę. Później jak już skończymy, to będzie różnica widoczna. Znaczy ona już jest widoczna w tym momencie, bo jak się przyjrzymy, zobaczcie, w tym momencie jak się przyjrzymy, to serio, to widać. A tu mi farba nawet schodzi troszeczkę, ale to dobra, to powalczymy z tym później. Dobra, słuchajcie, więc co? To będziemy zakładać, to mamy pomalowane, to też mamy pomalowane. Tutaj jeszcze tak, jeśli chodzi o gąsienicę, to trzeba je poprawić. Trzeba je poprawić kolorem zielonym, przepraszam, kolorem czarnym. Można też użyć jakiegoś tutaj żelaza czy coś, ale no zobaczę, jak tutaj mi to pójdzie. W każdym razie poprawki robimy kolorem czarnym, najlepiej z pędzla, nie z aerografu, żeby nie zaklapać całego modelu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. W następnym odcinku postaram się już montować błotniki. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku. Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będziemy montować błotnik. Tutaj ten, który jest po prawej stronie. Łatwo rozpoznać, że z tyłu są po prostu takie rynienki zrobione, więc musimy go przymierzyć. Ja go troszeczkę już oczyściłem z tej strony przy pomocy papieru ściernego z farby, tak żeby to wszystko ładnie przylegało. Tu na dole mam przygotowane wszystkie części fototrawione, które zostały już powyginane. I teraz tak, tutaj mam klej cyjanoakrylowy, gęsty, który pomoże mi przyklejać tutaj te elementy. <clears throat> Teraz co robimy? Musimy wziąć, przymierzyć to najpierw, czy pasuje, a może nie pasować, ale to powinno być ok, dobra. I teraz spróbujemy to może położyć jeszcze w ten sposób, nam ułatwi to montaż może. Tak. Ok.
Jest ok. I tutaj mamy takie zagłębienia, w które powinny wejść. Zagłębienia, w które powinny wejść nam te elementy fototrawione. No to jest, powiem Wam, że tutaj jeśli chodzi o stopień skomplikowania, chyba jedno z zajęć, które, znaczy jedna z czynności, która jest bardziej skomplikowana. Musicie uważać, nie przesadzać z klejem. Ja tu jeszcze troszeczkę to oczyszczę przy pomocy nożyka. I teraz tak, jakbym radził to zrobić? Na pewno to tak samo z siebie nie będzie się trzymać. Na 100%. Dobra. Bierzemy klej. Tamiya zwykły, nie ten rzadki. I teraz tak, moja uwaga, smarujemy od wewnętrznej strony. Nie smarujemy tutaj tego końcówki i tyłu nie smarujemy. Tutaj są taka rynienka, to tego nie smarujemy. Smarujemy to w ten sposób. I smarujemy dotąd gdzieś. Ok. I teraz chwila prawdy. Czy to będzie nam pasować? Pamiętajcie, 3 razy przymierzamy, raz kleimy. Weszło, weszło. Weszło. Dobra, jest przyklejone. Jedziemy dalej. Teraz klej, który jest bardzo ten bardzo rzadki. Jak widzicie, tutaj powstała taka szparka między tym a tym. Teraz musimy to zrobić od drugiej strony, jak gdyby. Czyli bierzemy ten klej lekki i tutaj kapeńka wchodzi. Przyklejamy to, przytrzymujemy. Ok. Musimy to chwilę przytrzymać, żeby nam tutaj się to związało.
Może chwilę, dłuższą chwilę potrwać. Najważniejszy jest efekt końcowy. Dobra, no wygląda na razie w miarę. I teraz mamy tutaj, tak jak widzicie, miejsca tutaj, tutaj i tutaj, gdzie muszą przyjść elementy fototrawione, które będziemy kleić albo na cyjanoakryl, albo na ultra glue. Zaczynamy od PE32, czyli z tej strony sobie wam poukładałem tak jak gdyby po kolei. Kładziemy to w ten sposób. Bierzemy tak. Patrzymy na instrukcję. Tak, to musi być w tym miejscu. Przymierzamy na sucho. Wypadło na brązowym trochę, no ale to nic nie szkodzi. I teraz co? Możemy to zrobić albo cyjanoakrylem, albo ultra glue. Ja bym wziął ultra glue, bo można go później, że tak powiem, zniwelować jego działanie, jeżeli coś nam nie wyjdzie. Czyli jeszcze raz bierzemy to, chwytamy ultra glue, niewielka ilość. Dobra, i siedzi. I siedzi. Jeżeli to jest niewielka ilość, tutaj nam coś wypłynęło. O, widzicie? Zawsze możemy namoczonym patyczkiem usunąć. I podobnie postępujemy z całą resztą w drugą stronę, jak gdyby do tyłu postępując. I tak to mniej więcej powinno wyglądać. Pamiętajcie, że ja tutaj walczę z tym wszystkim na bieżąco. Oczywiście te rzeczy możemy jeszcze i tak zrobię tutaj w kolorze. Tu będzie brązowy, tutaj nie wiem, żółty, tutaj żółty, żółty. Górną część przejadę po prostu przy pomocy pędzla jeszcze i będzie ok. Czyli mamy temat, jeśli chodzi o Poprosimy o ostrość. Nie ma ostrości. Nie łapie ostrości. Muszę zmienić sprzęt do nagrywania. Ok. O, dobra. No, nie, nie ma ostrości. Może jak zbliżę będzie. O, teraz złapał ostrość. Widać, że to jest blacha, bo tutaj podchodziło w co niektórych miejscach, więc tak to wygląda. Tak jak powiedziałem, tu jeszcze trzeba będzie to domalować, tak samo jak tutaj gąsienicę porobić, ale jesteśmy już coraz bliżej. Pamiętamy, że to nie jest nasz setny czy 150 model, tylko to jest nasz pierwszy model, który budujemy, więc pewnym rzeczom możemy dać tutaj odpust. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że w następnym odcinku już będę miał zamontowane drugi błotnik i również będę miał założone te wsporniki. Jeszcze raz dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Witam, z tej strony Rafhart. Słuchajcie, tutaj części fototrawione już są przygotowane. Przygotowane są też koła. Jak widzicie, tutaj już gąsienice i błotniki zostały już przyklejone. One teraz schną, muszą wyschnąć. Wyszło to tak troszeczkę średnio. Powiem Wam, że zastanawiałbym się na drugi raz, czy po prostu nie najpierw przykleić tych elementów fototrawionych do błotników i dopiero później do kadłuba. No ale wyszło jak wyszło. Tutaj troszeczkę jest chyba mały błąd w blaszkach, z tego względu, że one nie dolegają z tyłu tak na 100%. Osłony tutaj są też, widzicie, też się kawałek oderwał farby jeszcze przy przyklejaniu, więc będę musiał to poprawić. Poczekam, aż to wszystko wyschnie i odpowiednie kolory tu będą nadane. I jedziemy dalej. Tutaj mamy części, tu mamy dziesiąteczkę. Dziesiątka razy 2, czyli ten element fototrawiony plus koło, plus ten element i będzie tutaj lądował w tym miejscu. Mam też przygotowane skrzynki. Gdzie one tutaj są? Tu są skrzynki, więc skrzynki też będą lądowały już na 7TP. Tutaj są przygotowane lampy. Do lamp przyjdą oczywiście klosze, które są z przezroczystego tworzywa i to wszystko wyląduje na tutaj czołgu. Dobra.
Jak widać, zamontowałem już tutaj zasobniki, koła są już tutaj też zamontowane, wieża tylko przymierzona, tutaj jeszcze antena jest zamontowana po drugiej stronie. Jak to wygląda z tej? Tak to wygląda. Schnie wszystko, oświetlenie zamontowane jeszcze tutaj tych lamp nie montowałem, które są tutaj przygotowane już do przyklejenia, ale w tej chwili chcę się zająć tutaj tłumnikiem. Tłumnik będzie malowany A51 Rust, czyli rdzawym, i chyba pomaluję go po prostu z ręki, chociaż sam nie wiem, być może pomaluję go aerografem zaraz. Także dalej walczę. Tutaj zobaczcie, jak brzydko wyszło, troszeczkę kleju wypłynęło, więc to też trzeba będzie poprawić. O tym pamiętamy, jak wyschnie klej, dopiero poprawiamy malowanie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek.